Wczoraj wieczorem, gdy zbierałam się do wyjścia, mój przyjaciel wciąż mnie pospieszał, nie chcąc spóźnić się na koncert w lokalnym barze. Dopiero po kilku piwach zorientowałam się, że nie mam telefonu w kieszeni. Sprawdziłam wszędzie. Stolik, przy którym siedzieliśmy, łazienki, cały bar. Niestety nigdzie go nie było. Użyłam więc komórki kumpla, by zadzwonić na swój numer. Po dwóch sygnałach ktoś odebrał. Zanim zdążyłam cokolwiek powiedzieć, w słuchawce rozbrzmiał niski, chrypliwy rechot i osoba po drugiej stronie się rozłączyła. Kolejnych telefonów już nie odbierał. Pogodziłam się z tym, że ktoś go ukradł i wróciłam do domu. Mój telefon spoczywał na moim stoliku. Dokładnie tam, gdzie go zostawiłam przed wyjściem z domu.